Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Kłaniam Ci się, wychwalam i pozdrawiam Cię, o najsłodsze i zawsze nas miłujące Serce Jezusa Chrystusa, z którego wszelkie dobro pochodzi. Serce Jezusa, ze wszystkich sił Ci dziękuję za miłość, którą mnie obdarzasz. O serce Jezusowe, miłości moja, oddaję Ci niegodne serce moje jako ofiarę i z jak największym nabożeństwem proszę, abyś je świętą Twoją miłością zapalić raczyło. Wejrzyj, o mój najmiłościwszy Jezu, jak dalece sięga Twoja niewypowiedziana miłość. Chcąc mi się cały darować, Jezu, zgotowałeś mi z ciała Twojego i drogiej krwi Twojej pokarm boski. O serce mojego Jezusa, wszelkiej czci najgodniejsze ognisko miłości boskiej, spraw, abym nauczyła się kochać Boga, który tak wielkie dowody swojej miłości nam dać raczył. Jezu mój najmilszy Zbawicielu, do nóg Twoich pokornie upadam, kłaniam się Tobie z najgłębszym uszanowaniem, aby okazać szczery żal za moją nieczułość przy wszystkich Twoich cierpieniach i zniewagach, które najmiłościwsze serce Twoje poniosło w czasie gorzkiej męki i śmierci Twojej dla naszego zbawienia. Łączymy się sercami wszystkich, którzy Cię kochają, by z głębi duszy naszej Ci dziękować. Podziwiam nieskończoną cierpliwość i wspaniałość boskiego serca Twojego i błagam Cię gorąco, żebyś serce moje napełnił duchem chrześcijańskiego umartwienia, abym w tym duchu cierpienia mężnie wytrwała. Połącz serca nasze związkiem pokoju i miłości. Amen. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi, a anioł stróż niech towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach i umacnia we wszystkim.
Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.